Gdy fachowcem zostać chce lub mistrzem od naprawy,
Fiksik musi uczyć się,
aby nabrać wprawy. Więc mają swoje szkoły, w nich uczą się co dzień. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Bęben.
Dobrze, możemy włączać. Zaczęło bzyczeć, słyszycie?
Usłyszałabym, gdyby tylko Nolik przestał wreszcie uderzać.
Nolik, co ty tam robisz?
Ćwiczę swoją solówkę.
Nolik jest perkusistą w naszym zespole rockowym.
Proszę cię, chłopcze, idź poćwiczyć gdzie indziej.
W porządku.
Nie da się uczyć w takich warunkach.
Nolik, przestań, proszę! Aż mnie głowa rozbolała.
Profesorze Eugeniuszu, w naszym laboratorium dzieje się coś bardzo dziwnego.
Co?
Bo ja słyszę tam jakieś okropne odgłosy.
Jak to?
Myślę, że to duch nawiedził nas.
Nie ma żadnego ducha, Elizo. Sprawdzę, o co chodzi. Hmm, a więc to ty tak hałasujesz.
No co? Ja tylko ćwiczę.
I jak? Co to jest?
Nic takiego, jedno urządzenie tak sobie stuka. Wiesz, co proponuję? Lepiej idź poćwiczyć w domu, maluchu.
Każdy może zrobić własny bęben. Można na przykład wziąć pustą beczkę i zastąpić jej dno skórą lub plastikiem. Jeśli taka membrana jest mocno naciągnięta, to dźwięk jest głośny i wyraźny. W większe bębny uderzamy stopą albo młotkiem perkusyjnym. Na mniejszych można grać pałeczkami lub po prostu rękami. Instrumenty, na których gramy przez potrząsanie, drapanie i uderzanie, nazywamy perkusyjnymi. Jest bardzo dużo tego rodzaju instrumentów. Na małe bębenki ręczne mówi się bongosy. Duże grzechotki z rączkami to marakasy. Talerze perkusyjne są z metalu i robią dużo hałasu. Jest jeszcze tamburyn, terkotka, a nawet i łyżki. Zgadza się, ludzie wykorzystują nawet łyżki jako instrument perkusyjny.
Tam, Tomku, mogę poćwiczyć tu bębnienie?
Jasne, nie ma sprawy, a ja będę robił zadanie. Też tak umiem i to nawet lepiej od ciebie.
A tak też potrafisz, co?
Mogę zrobić tak albo tak.
Chciałbym zostać perkusistą. W mojej głowie rytm codziennie gra. Chociaż nie mam instrumentu, bębnię tak i tak i tak. Stukam więc o kaloryfer albo w garnek łyżką. Bum, bim, bam! Może kiedyś, czując litość, w końcu bęben ktoś mi da. Bada, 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 bum, bada, bum, bada, bum, bada, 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 bęc, bada, bęc, bada, bęc, bada, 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 bim, bada, bim, bada, bim, bada, bada, bam, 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 bam. Bada, bam! A rodziców nie obchodzi to, że chciałbym na perkusji grać. Stuku puku nie zaszkodzi, jak mam ich przekonać, jak? Stukam więc o kaloryfer albo w garnek łyżką. Bim, bum, bęc, mamo, tato, grzecznie proszę, własny bęben bardzo chcę. Bada, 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 bum, bada, bum, bada, bum, bada, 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 bęc, bada, bęc, bada, bęc, bada, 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 bim, bada, bim, bada, bim, bada, bada, bam, bam. Bam, bam, bada, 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 bum, bada, bum, bada, bum, bada, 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 bęc, bada, bęc, bada, bęc, bada, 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 bim, bada, bim, bada, bim, bada, bada, bam, bam. Bam, bam.
Tom Tomku, zrobimy przerwę?
Jeszcze nie! Gramy dalej! Fajnie jest!
Fajnie może dla ciebie!
Bębnić chcę!
Przestań już wreszcie!
Bębnić chcę!
A teraz wyłączamy. Słyszycie to? Przestało bzyczeć.
Racja.
Hej, patrzcie, to Nolik! Chodź! Co słychać?
O, wrócił nasz hałaśliwy duch.
Myślałam, że teraz ćwiczysz w domu. Tom Tomek tam teraz bębni. Musiałem od niego uciec.
To już koniec naszej lekcji. A teraz z chęcią obejrzę występ waszej rockowej kapeli.
Hurra! Bębnić chcę! Bębnić chcę! Błagam, nie tak głośno! Bębnić chcę! Coś do nas mówisz? Bębnić chcę! Bardzo was proszę, nie zniosę tego hałasu!
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Tak od środka każdą rzecz zaraz naprawiają. Silnik, toster, inny sprzęt, problem rozpoznają.
Zegarek bez nich stanie.
Żarówki zgasną też. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Gramofon.
A to zdjęcie mojej mamy, kiedy była mała.
<laughs> O, jaka wesoła dziewczynka! Wszyscy rodzice byli wesołymi dziećmi, a potem dorastają i nagle stają się ponurzy i smutni.
O, a wiecie, co to jest? Piosenka o śrubce. Co to za bzdura?
Co ty? Śrubka to nonsens? Przecież to jest prawie o mnie. A może jej wszyscy posłuchamy? Jeśli jest fajna, to razem potańczymy. Jak się słucha takiej płyty? O tak?
A może włożymy ją do czytnika?
Nie zmieści się tutaj. Zobaczcie, tu jest napisane płyta gramofonowa. Widzicie? Czyli musimy znaleźć coś, co ją odtwarza.
Co takiego?
Chodźmy do dziadkusa. Dziadkus, chcielibyśmy posłuchać piosenki o śrubce. Szukamy czegoś, co odtworzy czarną płytę.
A, rozumiem. Musicie poszukać gramofonu. Gramofon to takie stare urządzenie, które odtwarzało dźwięki nagrane na winylach, czyli czarnych płytach. Żeby go uruchomić, trzeba było zakręcić korbką i naciągnąć sprężynę. Sprężyna wprawiała płytę w ruch, następnie na płytę opuszczano igłę. Kiedy sunęła po wyżłobionych rowkach, odrobinę drgała, a wtedy membrana ukryta na końcu ramienia delikatnie wibrowała. Tuba w gramofonie zwiększała głośność i można było usłyszeć muzykę. Najbardziej niesamowite jest to, że nie było w nim zasilania ani żadnej elektroniki. Zgadza się! Kiedyś nie trzeba było nic podłączać, żeby posłuchać muzyki z płyty winylowej. Dlatego, że pierwsze gramofony to w pełni mechaniczne urządzenia. Tak się składa, że w gabinecie taty Tomka jest stary gramofon. Na biurku.
Świetnie, idziemy!
Ha! Mogliby podziękować.
Nigdzie nie ma włącznika.
Bo tu nie ma włącznika. Trzeba zakręcić tą korbką. A teraz złap za ramię i przybliż do płyty.
Hmm, nadal nie gra.
Zobacz, tu nie ma igły.
To skąd weźmiemy taką igłę?
Zrobimy ją. Masz gdzieś tu jakieś gwoździki?
Może być?
Będzie idealny. Werta, gotowa? Oczywiście. Lepiej zasłońcie oczy. Finish!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Udało się i gra!
Na spacer śrubka miała chęć. Poszła więc, kto wie gdzie. Bez niej wszystko sypie się. Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez niej nie zadziała nic. Ten spychacz działał sprawnie, gdy nagle słychać trzask. Potężny, ciężki spychacz do dołu prędko wpadł. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Na spacer śrubka miała chęć. Poszła więc, kto wie gdzie. Bez niej wszystko sypie się. Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez niej nie zadziała nic. Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez nich nie zadziała nic.
Tom, Tomku, skąd dobiega ta muzyka?
Włączyłem gramofon taty.
Gramofon? A on nie jest zepsuty?
Naprawiliśmy go, znaczy nie my, ja go naprawiłem.
Naprawdę? Jesteś niesamowitym chłopcem. Inni ciągle wszystko psują, a ty naprawiasz. Włączymy sobie jeszcze raz tę płytę. Jak byłam mała, to często jej słuchałam.
Na przykład dźwig pracował, gdy nagle słychać trach i cały czubek dźwigu na wpół się zgiął o tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Na spacer śrubka miała chęć. Poszła więc, kto wie gdzie. Bez niej wszystko sypie się. Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez niej nie zadziała nic. Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez nich nie zadziała nic.
Mama Tom Tomka naprawdę świetnie się rusza. Tak, potrafi się dobrze bawić, chociaż jest już dorosła.
Śrubka, śrubka, drobna rzecz, spróbuj wyjąć jedną z nich. Wszystko w mig by się zepsuło, bez niej nie zadziała nic. Wszystko w mig by się zepsuło, bez nich nie zadziała nic.